Dzień dobry Państwu, ja się nazywam Jakub Wojas, a to jest Kurier Historyczny, podcast i premierowy odcinek nowego cyklu na tym kanale pod tytułem Historyczny Przegląd Tygodnia. W nim będziemy omawiać wydarzenia współczesne, które mają kontekst historyczny bądź nasuwają pewne analogie z przeszłości. W dzisiejszym premierowym odcinku zajmiemy się sytuacją w Teksasie, czy Stanom Zjednoczonym grozi druga wojna secesyjna, ustawa o języku śląskim, czy język śląski, naród śląski rzeczywiście istnieją. Wspomnimy również o kontrowersyjnym spocie Komisji Europejskiej z okazji Dnia Pamięci Ofiar Holokaustu, wizycie ministra Sikorskiego w Berlinie oraz setnej rocznicy urodzin Lidii Zamenhof, promotorki języka esperanto. Przy okazji przypominamy, że można wspierać naszą działalność za pośrednictwem Patronite'a, Buy Coffee lub kupując coś w sklepie Wokulskiego. Serdecznie zachęcamy i dziękujemy za wszelkie przekazane już wsparcie. A teraz przechodzimy do rzeczy. Media głównego nurtu omijają ten temat, a w sieci roi się od różnego rodzaju teorii, które dodatkowo podchwytuje rosyjska propaganda. Otóż Stanom Zjednoczonym grozić ma wojna domowa, druga wojna secesyjna. Wszystko wiąże się z kryzysem migracyjnym na granicy meksykańsko-amerykańskiej. W grudniu ubiegłego roku odnotowano rekordową liczbę zatrzymanych ponad trzystu tysięcy osób, które nielegalnie przekroczyły tę granicę. W styczniu sytuacja się poprawiła, ale służby amerykańskie alarmują. Nie są już w stanie zapewnić szczelności granicy z Meksykiem. W tej sytuacji władze stanu Teksas zdecydowały ustawić się wzdłuż granicznej, granicznej słynnej rzeki Rio Grande drut żyletkowy. To się jednak nie spodobało władzom federalnym, które przystąpiły do usunięcia tej przeszkody, ale gubernator stanu Teksas Greg Abbott wysłał na granicę Gwardię Narodową stanu Teksas i uniemożliwił służbom federalnym dostęp do Rio Grande. Sprawa dotarła do amerykańskiego Sądu Najwyższego, który stwierdził, że władze federalne mają rację i mogą usunąć nieszczęsną przeszkodę, ale to nie koniec, bo gubernator nie zmienił swojego zdania, a co więcej, poparło go dwudziestu pięciu innych gubernatorów stanowych, nieprzypadkowo republikanów, którzy wysłali do te- Teksasu swoje jednostki Stanowej Gwardii Narodowej. Przypomnijmy, że ta gwardia ma nie tylko zabezpieczyć granicę z Meksykiem, ale też blokować dostęp, funkcjonari- do, dostęp do niej funkcjonariuszom federalnym. Gubernator Abbott, tłumacząc swoje działania, powołuje się na artykuł pierwszy dział dziesiąty Konstytucji Stanów Zjednoczonych, który mówi, że poszczególne stany mają prawo do wdania się w wojnę, jeżeli staną się ofiarą inwazji. Jakby tego było mało, to po sieci krążą informacje, że Teksas ma ten przywilej, że może zgodnie z prawem wystąpić z U S A, dokonać legalnej secesji.
A jak jest naprawdę? Po kolei. Teksas jest dosyć specyficznym stanem, mocno konserwatywny bastion republikanów, nie należy do stanów założycielskich Stanów Zjednoczonych, nie była to kolonia angielska, lecz hiszpańska, potem była to część Meksyku w latach dwudziestych dziewiętnastego wieku zasiedlana przez osadników z południowych stanów Stanów Zjednoczonych. To właśnie oni w tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku rozpoczęli wojnę wyzwoleńczą przeciwko Meksykanom. Do amerykańskiej mitologii i popkultury przeszła obrona Alamo. Są to amerykańskie Termopile. Przez trzynaście dni około dwustu obrońców broniło się przed naporem trzech tysięcy żołnierzy meksykańskich. Obrońcy Alamo walczyli i ginęli jednak nie za Stany Zjednoczone, lecz Republikę Teksasu. Teksas został przyłączony do U S A w tysiąc osiemset czterdziestym piątym roku i zarówno w Teksasie, jak i w Stanach nie wszyscy byli entuzjastami tego pomysłu. I już zresztą szesnaście lat później Teksas dokonał secesji. Nie zrobił tego sam, bowiem, e, razem z pozostałymi stanami południa, a klęska wojny secesyjnej poważnie zaważyła na dalszych losach Teksasu. Północ bowiem spacyfikowała południowe stany, które pogrążyły się w stagnacji gospodarczej. Z niej Teksas wyciągnęło odkrycie bogatych złóż ropy naftowej. I tak ten stan jest dziś rozległy, terytorialnie ponad dwukrotnie większy od Polski, ma trzydzieści milionów mieszkańców, bardzo konserwatywny, bardzo republikański, obowiązuje tu kara śmierci, a jeszcze do niedawna karano tu nawet sodomię. Ideologicznie znacząco odbiega od wschodniego i zachodniego, e, wybrzeża Stanów. A konflikt na granicy może tylko to podgrzać. Ale czy Teksas może legalnie wystąpić z U S A? Nie. Owszem, takie wątpliwości istniały przed wojną secesyjną, ale po zwycięstwie północy całkowicie one zniknęły. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym roku Sąd Najwyższy jednoznacznie stwierdził, że żaden stan, żaden, także Teksas, nie ma prawa do secesji. To stanowisko utrzymywane było w, było w orzecznictwie Sądu, e, Najwyższego przez kolejne lata i również dziś pozostaje niezmienione. Zatem nie, Teksas nie może legalnie opuścić Stanów Zjednoczonych i ogłosić niepodległości. Gdyby zaś próbował to zro- zrobić, to należy spodziewać się reakcji Waszyngtonu, który ma gigantyczną przewagę nad, y, jednym stanem mimo wszystko, a stanowa Gwardia Narodowa jest formacją milicyjną, y, która w żadnym sto- stopniu nie jest przygotowana do działań bojowych. Ponadto tak naprawdę władzom Teksasu, a także innym stanom, które poparły gubernatora Abbotta, nie chodzi o odłączenie się od wspólnego państwa, ale właśnie walkę o przejęcie władzy w tym państwie. Zbliżają się wybory prezydenckie, a kryzys migracyjny to poważne uderzenie w prezydenta Joe Bidena, którego obwinia się za sytuację na granicy, gdyż to on zapowiedział zelżenie polityki migracyjnej, co miało doprowadzić do wzrostu nielegalnych przekroczeń. Republikanie próbują to wykorzystać, z tym, że podstawy prawne do działania gubernatora Abbotta w tej materii są wątłe. Przepis konstytucji, na który się powołuje, odwołuje się do stanu wojny, a nie masowych nielegalnych przekroczeń granicy. Przy okazji warto podkreślić, że Stany Zjednoczone z perspektywy prawa międzynarodowego, i tu może zaskoczenie, nie są federacją, nie są pan- państwem złożonym. Jest to, jak określił profesor Ludwik Ehrlich, państwo udzielne jednolite. Pomimo swojej wewnętrznej federacyjnej struktury, to z zewnątrz występuje ono jako jeden podmiot. Amerykański stan nie ma żadnych uprawnień, by wstępować w relacje z innymi państwami. Tym samym nie może wobec nich stosować zasad mm, prawa międzynarodowego przynależnych państwom, jak chociażby prawa do samoobrony. Te uprawnienia należą wyłącznie do władz federalnych. Także cała sytuacja w Teksasie to kolejna odsłona wojny między republikanami a demokratami. Choć może warto jeszcze odnotować, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku miejscowi politycy republikańscy zgłaszali potrzebę rozpisania referendum na temat możliwości wystąpienia Teksasu ze Stanów. Wtedy nie było jednak zbyt wielu entuzjastów tego pomysłu, ale na pewno takie kryzysy jak ten na granicy podgrzewają nastroje separatystyczne i choć żadnych szans na secesję Teksasu nie ma, czy jakiegokolwiek innego stanu, to na pewno takie tendencje działają destrukcyjnie na całe państwo. Do Sejmu trafił projekt ustawy, by nadać językowi śląskiemu status języka regionalnego. Taki status ma już na przykład język kaszubski. Wiąże się to z dofinansowaniem nauki w szkołach tego języka, pojawieniem się tablic przed wjazdem do miejscowości czy wsparciem dla inicjatyw kulturalnych. Część językoznawców, w tym na przykład profesor Jan Miodek, ma spore wątpliwości, czy śląski to rzeczywiście język. Częściej, częściej określa się go jako gwarę albo w najlepszym razie dialekt języka polskiego. Zresztą różnica między śląskim a literackim językiem polskim wydaje się mniejsza niż między gwarą podhalańską a literackim polskim. Co więcej, język polski jest bardzo niejednolity. Inaczej on brzmi pod Opolem, inaczej pod Katowicami, a jeszcze inaczej pod Cieszynem czy Raciborzem. W niektórych miejscach jest on bardziej zbliżony do polskiego, w niektórych do niemieckiego, a w innych do czeskiego. No i jeszcze Jedno, czy aby język śląski jako język regionalny to nie jest wstęp do narodzin jakiegoś śląskiego separatyzmu? Z nadaniem językowi śląskiemu statusu języka regionalnego wiąże się niewątpliwie kwestia narodowości śląskiej. Problem ten w polskim dyskursie pojawił się na przełomie lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych. Obecnie według ostatniego spisu powszechnego z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku narodowość śląską deklaruje niespełna sześćset tysięcy osób, z czego sto osiemdziesiąt siedem tysięcy wyłącznie śląską, niepowiązaną z narodowością polską, czeską czy niemiecką. Po śląsku zaś mówi czterysta sześćdziesiąt tysięcy osób, w tym redaktor Łukasz Szymura, którego niestety, który niestety nie mógł uczestniczyć w dzisiejszej audycji, a szkoda. Ja nie godom czy nie rządzę po śląsku, ale mieszkam na Dolnym Śląsku, choć w granicach województwa opolskiego, którego większość stanowią właśnie ziemie górnośląskie. Zresztą historyczną stolicą Górnego Śląska nie są Katowice, lecz właśnie Opole. Na Dolnym Śląsku również istniała społeczność śląska, ale uległa ona na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku całkowitej germanizacji. Tylko co rozumiemy przez społeczność śląską? Mowa tu o ludności autochtonicznej pochodzenia słowiańskiego, katolickiej. Ona właśnie przez wieki zachowywała swój język, obyczaj, stanowiła część tej masy, tej samej masy chłopskiej, która w drugiej połowie dziewiętnastego wieku przeszła do polskości, dokonało się w niej o, prze-, polskie przebudzenie narodowe. Wszelkie różnice wynikały tu z faktu, że Śląsk od czternastego wieku znajdował się poza państwem polskim. Ulegał najpierw wpływom czeskim, potem niemieckim. Polska pojawiała się tu na chwilę i epizodycznie. Mimo to, kiedy w drugiej połowie dziewiętnastego wieku następowało przebudzenie narodowe, to elity inteligenckie i warstwa inteligentnego proletariatu, wywodząca się właśnie z miejscowych mas plebejskich, zbliżała się naturalnie do polskości, a to ze względu na właśnie na bliskość kulturową czy językową. Część jednak ulegała procesom germanizacyjnym, a część, zwłaszcza po pierwszej wojnie światowej, e, gdy zaostrzał się konflikt między Polską a Niemcami o Górny Śląsk, opowiadała się op- za opcją trzecią, czyli narodowością śląską. Była to jednak najmniejsza z tych grup i bez żadnych szans na spełnienie swoich postulatów utworzenia państwa górnośląskiego. Potem opowiadała się ona za utrzymaniem Śląska w całości w granicach Niemiec, co było o tyle nierozsądne, że dotychczasowa polityka niemiecka dążyła do całkowitej germanizacji Ślązaków. Śląskość mogła jedynie przetrwać przy Polsce, choć druga R P również nie, nie okazała się dla tej ludności spełnieniem marzeń. Administrację szkoły przejęły osoby przeważnie z centralnej Polski, śląska godka była dyskryminowana i to mimo, że Województwo śląskie miało przed wojną status autonomii. Dyskryminacja ze strony państwa niemieckiego i państwa polskiego w naturalny sposób doprowadziła do wytworzenia się opcji trzeciej, śląskiej. I o ile trudno sobie wyobrazić Wielkopolanina, Mazowszanina czy Podlasianina, em, którzy wykluczają narodowość polską i pozostają tylko przy swojej tożsamości regionalnej, to przy Ślązakach jest to możliwe. Podobnie zresztą jest z Kaszubami, którzy również długo żyli poza państwem polskim, a ponadto żyli przez wiele wieków na obszarze poddanym dominacji kultury niemieckiej. Sytuacja jest zatem tu dość podobna jak w przypadku Ślązaków. Do połowy, do drugiej połowy dziewiętnastego wieku Kaszubi z reguły nie mieli swoich elit, ale zarazem mm, posiadali bogatą obyczajowość, kulturę plebejską. Podobnie z Ślązakami. Tym samym dość bzdurne wydają się teorie różnych nacjonalistów śląskich, którzy chełpią się śląskimi noblistami, śląską narodową szlachtą czy śląskimi pisarzami. Nie. Nie da się wskazać, poza może jakimiś pojedynczymi przypadkami, by ktoś z kręgu elit e, mieszkających na Śląsku uznawał się za narodowo za Ślązaka. Każdy z tych przedstawicieli elit był albo Niemcem, albo Polakiem, albo Czechem pochodzącym ze Śląska, Ślązakiem regionalnym i tylko wyłącznie na tej zasadzie. O śląskości w kategoriach narodowych mało kto myślał. Niemniej specyfika Górnego Śląska, a właściwie jej autochtonicznej ludności, która żyła przez wieki poza państwem polskim, wydaje się, że wymaga docenienia, że ich odmienny od literackiego polskiego specyficzny język przetrwał. Ale czy to wzmocni jakieś tendencje odśrodkowe na Górnym Śląsku? Wątpię. Tak jak wspomniałem, mimo różnych rachunków krzywd, to jednak jedynie w państwie polskim śląskość miała szansę przetrwać. Stąd znów dość głupawe wydają się odwołania niektórych ślązakowców do niemieckości, do haseł Oberschlesien. Tymczasem nikt inny jak Fryderyk Wielki zapoczątkował działania zmierzające do ujednolicenia narodowego Śląska, co na Dolnym Śląsku udało się Prusakom w stu procentach. Ponadto na Górnym Śląsku Ślązacy stanowią obecnie wyraźną mniejszość. W dodatku kultura śląska ma charakter ekskluzywny. Z reguły za Ślązaków nie mogą się uznawać ci, którzy nie mają stąd swoich przodków. A to już wróży raczej ruchom śląskim los tych kaszubskich. Jak wynika z ostatniego spisu powszechnego, Kaszubów i osób posługujących się językiem kaszubskim ubywa i to mimo, że status języka regionalnego kaszubski posiada od wielu lat. Zatem Język śląski jako język regionalny to z jednej strony docenienie tego, że ten język przetrwał na tych ziemiach, mimo że wiele lat ta społeczność żyła poza państwem polskim. Z drugiej strony jest to nie rozwój tego języka, lecz raczej zahamowanie procesu jego wymarcia. dwudziestego siódmego stycznia w sobotę mieliśmy Dzień Pamięci Ofiar Holokaustu. Komisja Europejska postanowiła zabłysnąć i wyemitowała spot z tej okazji. Wskazała nim, w nim jedno państwo, tym państwem niestety była Polska. Mówię niestety, bo pojawiło się Polska pojawiła się tutaj w charakterze miejsca lokalizacji obozu koncentracyjnego w Auschwitz, który wybudowali em, naziści bez wskazania jakiejkolwiek narodowości. No cóż, nie jest to pierwszy taki przypadek. Polska, e, polska część internetu, Twittera, e, a te, w tym polski minister spraw zagranicznych natychmiastowo zareagowali, spot został usunięty, ale cóż, lepiej chyba nie być tak reaktywnym, a bardziej aktywnym. Bardzo żałuję, że to polskie władze nie wyemitowały takiego spotu anglojęzycznego, gdzie by było wskazane zarówno los Polski w tym czasie, jak i kto wybudował konkretnie te obozy, nie naziści, ale raczej niemieccy naziści, czy państwo niemieckie w tej formie. Tymczasem znów mieliśmy re- reakcję oburzenia na ewidentne kłamstwo, czy przekłamania, czy informacje, które mogły wprowadzać w błąd. Stawiałbym na to, żeby następnym razem to Polska emitowała takie spoty, albo takie spoty były wyraźnie konsultowane ze stroną polską. Cóż, lepiej, żebyśmy to my pisali własną historię i opowiadali o niej, niż żeby inni to robili za nas. Pozostając w kręgu spraw dyplomatycznych, minister Radosław Sikorski, szef polskiej dyplomacji, odwiedził Berlin. Jest to druga jego wizyta zagraniczna po Kijowie, co wyraźnie wskazuje na wagę naszego niemieckiego sojusznika z Unii Europejskiej i NATO. Można było się wprawdzie tego spodziewać po rządach PiSu. Nowa koalicja raczej będzie dążyć do odwilży w stosunkach polsko-niemieckich. Zwróciłbym jednak uwagę na jedną kwestię, bowiem minister Sikorski wspomniał w dosyć oryginalny dla siebie sposób o e, kwestii reparacji. Jak powiedział minister Sikorski w trakcie tej wizyty, jednym z tematów, który będę chciał poruszyć, jest projekt Domu Niemiecko-Polskiego na wcześniejszym etapie prac znany jako miejsce pamięci i spotkań z Polską, które ma powstać w Berlinie jako miejsce upamiętniające polskie ofiary i straty wojenne. Będę też prosił panią minister, aby rząd niemiecki w kreatywny sposób pomyślał o tym, jak znaleźć formę rekompensaty tych strat wojennych czy zadośćuczynienia.
Moim zdaniem bardzo dobrze, że minister Sikorski porusza ten temat, mimo że jak wskazywaliśmy w jednym z naszych filmów, podstawy prawne do jakich, jakiejkolwiek formy rekompensat, jakiejkolwiek formy reparacji ze strony Niemiec są słabe, aczkolwiek jest to zawsze ważny czynnik w dyplomacji, negocjacji pomiędzy stroną niemiecką. Zobaczymy, jak sprawa będzie się rozwijać, ale to można uznać na plus dla obecnej polskiej dyplomacji. Oczywiście mały plus, bo dopiero zobaczymy, jak to będzie w przyszłości wyglądać. Ciekawa to jest w szczególności, te, w szczególności to określenie kreatywnej formie, więc raczej to nie będą wypłaty konkretnych pieniędzy, bardziej jakiś fundusz rozwojowy na rzecz czegoś. No, zobaczymy, jak dalej sprawy się potoczą. I ostatni nasz temat, także pokrótce, rocznica tygodnia, to jest wskazane właśnie przez Łukasza. Jest to setna rocznica urodzin Lidii Zamenhof, córki Ludwika Zamenhofa, twórcy języka esperanto, języka, który w zamierzeniach miał się stać językiem międzynarodowym, którym wszyscy ludzie mogli się bez problemu dogadać, który rzekomo, niestety nigdy się nie nauczyłem tego języka, bardzo łatwo przyswoić i bardzo łatwo porozumiewać się, niezależnie z którego kręgu kulturowego pochodzimy. Cóż, nie da się ukryć, że ten projekt nie spełnił swoich oczekiwań. Esperanto nie jest i nigdy nie był językiem międzynarodowym. Takim językiem obecnie jest język angielski, wcześniej był język francuski, jeszcze wcześniej łacina. Czy będzie w przyszłości język chiński? Szczerze wątpię i to nie, względu, nie ze względów geopolitycznych, ale raczej ze względu na rozwój sztucznej inteligencji. Już niedługo rzekomo mają powstać specjalne słuchawki, w których będziemy słyszeć tłumaczenia każdego możliwego języka. Zatem raczej nauka języków ma się stać w bardzo niedalekiej przyszłości, za kilka lat być może całkowicie zbędna. Także język esperanto nie będzie, bardzo trudno tutaj przewidywać inny scenariusz, nie będzie tym językiem międzynarodowym. Dlaczego się nie udało? Wydaje mi się, że to czysta pragmatyka, że to ten kraj, który ma najwięcej do powiedzenia w świecie, najwięcej z nim się spraw załatwia i najwięcej on załatwia, narzuca tutaj pewną formę, formę polityczną i przez to pragmatyka wymaga, żeby się z nim dogadać w tym jego języku. Z strony jest dominacja kulturowa, że jeżeli ta kultura jest tak wszechobecna jak obecnie kultura amerykańska, czy wcześniej anglosaska, tak ogólnie, czy wcześniej właśnie francuska, no to w tym momencie ten język staje się dominujący i bez względu na to, jak on jest trudny, angielski nie jest, nie należy do najtrudniejszych języków, to wtedy on się staje tą lingua franca.
Także Esperanto miało bardzo trudną rolę, żeby stać się tym językiem międzynarodowym i ten projekt utopijny dość niestety się nie powiódł. Bardzo dziękuję Państwu za wysłuchanie tego dzisiejszego premierowego odcinka. Zachęcam do dzielenia się opiniami w komentarzach. Równie mocno zachęcam do wsparcia naszej działalności. Linki wszelkie stosowne do Buycoffee'u, Patronite'a czy sklepu Wokulskiego znajdą Państwo w opisie. W przyszłym tygodniu zapraszam na kolejny odcinek, zapraszam również na kolejne odcinki na naszym głównym kanale Kurier Historyczny. Jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia wkrótce.